Nazwa krainy to miejsce pełne terroru i nienawiści. Młody krasnolud opuścił mitrylowe kopalnie, by przemierzać surowy, bezlitosny świat nazwa krainy w poszukiwaniu przygód. Uther Smokobójca! Choć nie zabił jeszcze żadnego smoka. Jeszcze.
Duwel szajs. Długo jeszcze? Siedzimy bezczynnie jak smok na złotej kupie.
Musimy cierpliwie czekać, aż bariera puści.
A da się taką barierę zrobić, żeby przepuszczała w jedną stronę? Taką na broń dystansową? Chociaż kamieniami bym porzucał. A podjarałem się. Da się? Co? Wyczarujesz?
Nie, nie wyczaruję! Ja ci nie mówię, jak masz machać tą swoją ciupaską! Bariery to jedna z najtrudniejszych sztuk magicznych. Niejednokrotnie bywało, że niespodziewanie coś zakłóciło delikatną strukturę zaklęcia i zostaliśmy uwięzieni przez nasze własne dzieło. Chcesz tego?
No nie.
To zamknij mordę, kurduplu!
No czemu mnie tak nazywasz? Przecież wy jesteście niżsi ode mnie.
Ale przynajmniej proporcjonalni. Rozłożysta czaszka, krótkie, zwarte nogi, szlachetne, kruche kości, wypukły odbyt. Ty wyglądasz jak nieporadnie narysowany i poprawiany ze dwa razy.
Zaraz to powąchasz waś.
O ty! Tak nam dziękujesz za ochronę i gościnność! Czary się nie podobają? To masz! Baberac ciabej!
Siup. Co to? Gówno? No, takie właśnie są twoje czary. Stuki puki, a na koniec gówno. Pokazać ci krasnoludzką magię? Z pomocą ochotniczej dupy maga z widowni sprawię, że ten topór zniknie.
To nie było gówno, a gówniane kowadło. Czar wyższego poziomu.
No, na trzecim poziomie pewnie zrzucasz na łeb fortepian z gówna.
Widzę, że coś tam jednak wiesz o naszej magii. Niestety, ciągle nie umiemy wyczarować prawdziwego gówna. Konsystencja i wygląd się zgadza. Niestety, nie pachnie, ale jest jadalne.
Po co ktoś chciałby wyczarować gówno? Choć znam paru takich, co to by nawet... Eee, co to ja... A tak, no chodź na to, kurwi synu, mnie, Utera, nawet nie gównem, tylko jakąś podróbą potraktować?
<laughs> Klasyka, teraz będzie najlepszy, patrz.
Dobra, przepraszam, żartowałem. To było trochę nieodpowiednie. Wybaczysz?
A widzisz? Jak mawia klasyk, wybrnął z tego jak poeta.
Ruszamy! Pół dnia drogi przed nami.
Hola, hola! A skąd wiesz, ile trwa dzień, skoro tu nie ma słońca?
To proste. Tu, w podziemiach, czas liczymy pęcherzami. Czekaj. Będziemy o dwudziestej piętnaście. O, krwiomocz, czyli pojutrze pełnia.
Dobra, nie wiem, co mnie w was bardziej wkurwia. Czy zaściankowość i rasizm, czy zwyczajna głupota. Idę się zdrzemnąć. Jak nas zaatakują, to mnie obudźcie. Krzyki mordowanych nie wystarczą. Mam sen twardy jak kuta z golema. Najlepiej mi przytkać nos albo mocno przyjebać. Krasnolud to tak mocno kima, że go można i wydymać. <laughs> Mam talent poetycki, e? Sprawdziłbym się w reklamie. Choćby ten grzybek, o. Rosną mi podobne w pochwie na topór. Uaa, na grzybicę pochwy. Ech, pochwy.
Jaki jest rym do pochwy?
Eee, może jak się obudzi, to dokończy. Ciekawe, co to w ogóle jest.
Uter! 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 Obudź się!
Co? Zaatakowali nas?
Śniły ci się koszmary. Darłeś mordę jak baba na porodówce.
Ta baba, żeby te musiały mieć powód, by się drzeć. Na krasnoludzkie kobiety i przypierdolić potrafią. Ależ miałem koszmar. Straszny i długi, taki, taki był podzielony na dwadzieścia sześć części. Na początku takie króciutkie, potem dłuższe, nawet wciągające ze spójną fabułą. Potem znowu krótsze, coraz durniejsze i raz na jakiś czas tylko sam goblin coś tam pierdolił. Ale z każdą sekundą coraz mniej pamiętam. Jakby to nieistotne było w sumie.
Normalne. Jak się coś śni, to po przebudzeniu nie wolno patrzeć w okno.
Aha.
I chyba niepotrzebnie wzięliśmy na wyprawę okno. Otwórz, to się chociaż przewietrzymy.
A co tam jest?
Tunel snajperów. Obstawiliśmy go tak dawno temu, że nie pamiętamy, dokąd prowadzi.
Ksawery! Ksawery! Schyl się, bo ty też zarobisz kulkę.
Kurwa, strzelę tego kutasa albo zdechnę.
No to najpierw mi oddaj te dwie dychy, co mi jesteś winny.
Co? Przecież oddałeś mi je, bo byłeś winien wcześniej.
To swoją drogą. Ty powiedziałeś, nawet sobie zapisałem. O proszę, spytałeś, to co z tą pożyczką dwudziestu złotych? Dalej mi były potrzebne, ale nie zostawię kolegi w potrzebie, myślę sobie. To teraz ty oddawaj.
Ja mam ci jeszcze dać dwadzieścia złotych?
To razem będzie czterdzieści.
Po moim trupie, oszuście.
Aha, no na pewno. No nie, kurwa, tak się nie bawię. Nowa czapeczka. Dałem za nią dwadzieścia pięć złotych. To razem jesteś mi winien sto złotych.
Bo debil jesteś. Na chuj wystawiasz łeb? Tak się to robi.
Czekaj, czekaj, słyszysz to? Coś jakby roztopiony ser.
Nie gadaj, że ich Ministerstwo Wojny serwuje im zapiekanki.
Ha, ha, ha! Headshot jak w kanterze!
Trafiłeś? Stawiam dychę, że nie.
Nie wierzysz? Sprawdź. No, to będziesz mi trzydzieści winien.
Ja tam myślę, że szaman zna prawdę, dokąd prowadzi ten tunel. On wie więcej, niż chciałby powiedzieć.
O, już czuję zapach domu. Zapach smród. Powiem szczerze, przyjaciele, z miłości to ja się nie ożeniłem. Byłem młodym szamanem. W głowie mi była tylko nauka. A nie wiecie, ile kosztują tu książki. Z braku papieru używamy skóry niggołów, a coraz trudniej o albinosy. Przemysł szambiarski zapewniał stały dochód i próbki kału do badań. Ale wierzcie mi, córka lokalnego prezesa zakładów oczyszczania z definicji modelką być nie może. Pomyślałby kto, że brzydka, gruba baba z wąsem nie będzie wybredna. Ale gdzie tam? Ile ja się kurwa nachodziłem! Ile nawymyślałem komplementów na tę knurzycę! Oczywiście, jestem jej trzecim mężem. Pierwszego musiałem podtruć. Drugi na szczęście zdechł sam. Bo złapał od tej lochy jakąś chorobę weneryczną.
I kiedy odpadł mu ptak, skoczył z pętlą na szyję pod pędzący rydwan z mostu. Ja jej nie tknąłem, ale boję się, że któregoś dnia w końcu przejrzy mój fortel z ogórkiem konserwowym. Ale ja nie będę jej dłużny w oskarżeniach. Piklem tych trzech bękartów nie spłodziłem. Przyjdzie dzień sądu, Milena.
Te, szaman, dokąd prowadzi ten tunel? Tylko nie pierdol, że nie wiesz.
Teraz niech wszyscy zamkną mordy. Tutaj grożą nam zawały. Przekażcie dalej.
Te! Zamknąć mordy wszyscy, bo będziemy mieć zawał!
O nie! Koniec odcinka i to w takim momencie! Czy Uther to przeżyje? Czy da się zrobić dziecko korniszonem? Czy głupi świr Neblin zostanie ukarany za to, że darł mordę w przestrzeni publicznej? Wszyscy wiedzą, że bezkarnie drzeć mordy mogą tylko feministki.
Skoro dotarłeś tutaj, proszę, daj suba i poślij to dalej. Jeden sub to jeden uśmiech na twarzy twórcy. No a z tym przydługim monologiem szamana to dajcie spokój, kto to widział?